Witajcie w rozważaniach na dzień dobry. Dzisiaj próbujemy załatwić internet w Tanzanii.
Pokaż.
I Randy robi to trochę inaczej niż ja.
To on trzyma tam
Mwaka wa kuzaliwa 1993.
Tak.
odczyt do
Randy teraz załatwia
odcisku.
Ndio umeweka namba ya simu.
odciski. Czyli to jest, słuchajcie, to jest taki maleńki, no co to nie, to nawet nie jest sklepik, to jest takie, pokażę wam, jak to wygląda.
Weka 500.
Tak to wygląda na targu.
5,000 unashindwa kuipa
A można tu zrobić wszystko. Można tu zrobić to, co w poważnym salonie. Czyli jest taka maszynka do odcisków, pobierania. Ty już pobrałeś odciski, czy jeszcze nie?
unaweza kunizalilisha basi.
Nie, chyba
Także Randy za chwilę będzie musiał odciski dać. Tutaj ściąga facet jego dane z paszportu, żeby zarejestrować numer. No i wszystko generalnie tutaj numer mogą zrobić chłopaki.
Mbona kuzalilisha?
Jaki, Randy, jest twój system? Ty po prostu kupujesz za
Umeweka shilingi
tak,
każdym razem
5,000
mam,
nowy SIM
1,000 5,000.
no dokładnie mam dwa
i jakąś
Umeandika tano na
simy.
promocję masz, tak?
03 unashindwa
Nie wiem, czy jak mam promocję, ale mam przynajmniej internet i mogę zadzwonić w razie czego.
Mhm. No tak.
No i mam
03.
Mhm.
spokój.
Czyli za każdym razem nową kartę SIM kupujesz.
Tak, tak, tak. Gdybym przyjechał częściej, mógłbym trzymać tą samą, ale niestety.
No. No. Tą samą non-stop. No tak. Ja mam taki system, że mam router i po prostu cały czas tą samą kartę doładowuję, ale samym internetem.
Haujasoma una hela ya vocha. Mpe kwanza 1,000 yake huyu kabla ya nani, kabla ya yote.
Mam router, to po prostu już go używam. No router jest o tyle może cięższy, że czasami wysiada mu bateria.
Tym
Tunaweka vocha kwa njia ya M-Pesa ndio ina laini inafunguka.
prawdopodobnie płacę 60 tysięcy.
No.
Ty płaciłeś 100.
No. A ty płacisz 60.
Hivyo mweleweshe vizuri, huwezi kuruhusu hela yake.
Tak.
I za to samo.
Nie wiem.
Nie wiesz, zaraz się dowiemy, ile giga
Właśnie.
Kwa hiyo buku
tobie dadzą, a ile ja mam.
No.
inabaki hapa, buku ya vocha.
Ja mam za 100 tysięcy 48 giga, czyli
Umeelewa? Au
Dużo.
tak naprawdę dokładnie, patrząc na Polskę, to się nie opłaca.
No.
No ale zrobiłem to też zaraz po przyjeździe, po prostu w pierwszym sklepie zapytałem, jakie mają opcje, no i uznałem, że to jest opcja najlepsza.
inajulikana, hata
Mhm.
Jak na razie mi wystarcza, ale zobaczymy na jak długo, bo generalnie
Ale myślałem, wcześniej jak byliśmy, ty często doładowałeś.
nisikilize, vocha 1,000 inajulikana, hata usije kuwa na wasiwasi.
tak, bo miałem nie, bo kupowałem po 20, po 30, po 10.
Tak? A teraz? A, rozumiem.
Akiweka 500 tutajua, akiweka
No teraz kupiłem Lazar 48 i na razie mi starcza na wszystko, tylko mówię, no mój telefon czasami zaciąga zdjęcia w tą, we w tą i jak zapomnę, żeby dać niski transfer danych, to po prostu płynę.
Mhm.
To po prostu płynę. No tu mamy szefów, tu mamy panie i tu wszystko robią, co należy.
Mamy też jeszcze dziecko w pracy.
I dziecko w pracy mam. Watoto fanya kazi pia.
Hauelewi. Hauelewi anasema nini?
Watoto fanya kazi lala.
Nasikia kaka aishafika kama kusajili kwa nani Voda kwa passport yake size. Kwamba passport size, passport size kikomo kusajili live.
Ah. Unaona? Unaona sasa pete inataka kusajili. Kama unaweza kumsajili
Oh, probably every time you come here, you register with Voda.
Yani anaweza
So they are saying that you cannot register more anymore using your passport
Oh, okay.
in Vodacom. So the best option now is to go to another network.
Oh, okay.
Yes.
Okay.
Czyli Randy już ma za dużo simów w tej sieci.
Kwa hivyo una network nyingine?
Teraz mu nie pozwalają kupić nowego simu, więc musiałby się zarejestrować prawdopodobnie w nowej sieci.
pia kama unaweza kutumia hata kwako ukamsajilia inakubalika, akatumia sio anakuja na kuondoka. Unaweza ukamsaidia kutumia NIDA yako, akishaondoka ukaitumia
Na mimi nasubiri yangu pia nimesajili kwa passport, NIDA yangu bado sijapata.
Hujapata NIDA yako
Lakini nimeshasajili moja tu na passport.
na passport.
Eh.
Inaweza yakubalika passport.
Ah. NIDA nasubiria NIDA hata sasa. Atuweke Tigo tu, haina tatizo. We let's go to another network.
Okay. Well, I need to give the SIM card back away.
Czyli chyba trzeba będzie kupić inną kartę SIM, innego operatora, bo w tym operatorze już za często Randy kupował.
Eh, wameisubiria sana namba ya NIDA, nimekaa bila kuipata kwa muda.
Mają jakieś tam wewnętrzne swoje ograniczenia.
Hii sasa tunaichukua iwe yetu ama tutawaachia?
Myślę, że spokojnie
Unasema
Hii sasa mtafanya nini?
Randy to zrobi, tylko zajmie nam to pewnie jeszcze z 10 minut.
hii haiwezi kufanya kazi maana
Ah.
W związku z tym pozdrawiam serdecznie z takiego, widzicie, przydrożnego targu w Gejcie.
hata.
Idziemy za chwilę z Randim. Zaprosił nas do domu swojego Dominik. Także będziemy w gościnie. Pewnie też zrobię filmik z tej gościny. No i co? Panie Boże, dziękujemy za internet, za to, że możemy się łączyć, za to, że nawet ten filmik dzięki temu powstaje. Daj nam powodzenie, Panie, w załatwieniu tych wszystkich spraw. Bądź uwielbiony za wszystko. Z Bogiem i do zobaczenia.
Na hiyo namba hiyo hiyo.